O, może siądzie teraz.
Się wydaje, że doszło. Dwugłowy łydek dotykamy.
Ale wiesz co, pod tym ciężarem znowu zacząłem tu udo całe czuć. To trzeba jednak na mniejszych ciężarach wzmocnić, bo pierdzielnie od razu, to od nowa.
Ile poszło? 4 czy 3?
Nie, 3, 3, a to i 5 bym zrobił, wiesz, czy 6. Pączuś 225, 3 razy. 5 by wyszło, ale wiesz co, udo czuję prawe. Żeby znowu gdzieś to nie pękło, co mi ostatnio się stało. Więc zostaniemy na mniejszych ciężarach i potrenuję ze 2 miesiące. Dopiero będę kładł gdzieś tam więcej. Przy 180 nie czuję, a 220. Pączuś, moi drodzy, czuć troszeczkę z boku to naderwanie, co kiedyś tam było na początku roku. O, w sumie pierwsze przysiady po tej kontuzji. Także tyle. Niespodzianeczka. Drugi trening i 223 razy. Pozdrawiam.